Cześć, witam Was na moim kanale i dzisiaj zebrałem Was wszystkich po to, aby powiedzieć o kilku nowych rzeczach, które się pojawiły, o kilku nowych informacjach, które się pojawiły wczoraj. Przede wszystkim wiemy już, jak będzie nazywać się nowa frakcja w grze. Będzie to frakcja nie samurajów, a będzie się nazywać Shadowkin, ale jest, tak jak się spodziewaliśmy, jest to taka japońsko-azjatycka frakcja i pierwszym czempionem, który będzie dostępny z tej frakcji, tak będzie już do zdobycia we fragmentach w tym całym evencie, który się zaczyna szesnastego marca i jest to Yoshi the Drunkard. Już Wam pokazuję, jak on wygląda. Tak on będzie wyglądał. Kiedy pojawiły się pierwsze informacje, tak sobie trochę żartowałem, że skoro to jest fuzja z okazji Dnia Świętego Patryka, to będzie to, a zawsze w takim stylu właśnie irlandzkim są te, są ci czempioni, którzy wtedy się ukazują. I skoro miała to być azjatycka frakcja, to się to żartowałem sobie, że może to będzie rudy, rudy Japończyk. No i miałem rację. Rudy Azjata. Tak, z wielkim smokiem wytatuowanym na brzuchu. I tak jak się też spodziewałem, jest to, były to klimaty właśnie mm, chińskie, klimaty kung fu i styl pijanego mistrza. Tak, mam tutaj te mm, tykwy, które pewnie mają wino. Jeżeli oglądaliście filmy z Jackie Chanem, z jego, jego młodości, kiedy jeszcze filmy produkcji Hongkongu wychodziły, to pewnie znacie, znacie te klimaty. Tak, czyli Yoshi. I zobaczmy, co on tutaj ma. Na A jeden Strong Booze, ciekawa nazwa, atakuje jednego przeciwnika i ma trzydzieści procent szans na nałożenie stun na jedną turę. Nie mamy tutaj informacji o tym, jak będą książki tutaj to zwiększać. Mam nadzieję, że coś poprawią tutaj te szanse. A dwa Flaming Spirits, znowu odniesienie do alkoholu. Atakuje dwa razy losowych przeciwników. Już mi się to nie podoba, jeżeli jest coś losowego. I ma siedemdziesiąt pięć procent szans na umieszczenie dużego Decrease Accuracy i H P Burn na dwie tury. Pewnie spodziewam się, że książki to podniosą do stu procent. No okej, taki sobie skill. Szkoda, że to nie jest A O E. Po prostu, no, dlaczego dwóch losowych przeciwników? No już jak coś takiego dajemy, to niech to będzie A O E, niech zaatakuje wszystkich i wtedy byłby z y, tym H P Burn i Decrease Accuracy byłby świetny do pająka. A tak, no niestety nie wygląda to ten drugi najlepiej skill. I mamy tutaj cooldown, trzy tury będzie. A trzy Battle Toast. I co mamy? Umieszcza Increase Attack i pięćdziesiąt procent Increase Accuracy na wszystkich swoich ludziach na dwie tury. Potem ma pięćdziesiąt procent szans na umieszczenie True Fear na wszystkich przeciwnikach na jedną turę. Te szanse rosną do siedemdziesięciu pięciu procent, jeżeli e, przeciwnik jest pod wpływem Increase Attack. I to ma pięć tur cooldown, więc spodziewam się, że przynajmniej o jedną turę będzie można to zbić. Ok, to już lepiej. Increase Attack i Increase Accuracy na wszystkich swoich to są do, przydatne skille. No i True Fear na przeciwniku. Ok, nieźle. Ale, ale szału nie ma. I na koniec mamy passive. Napełnia turn meter tego czempiona o cztery procent za każdym razem, kiedy przeciwnik dostaje buffa. No czyli to jest coś podobnego ma Valkyrie, tak? Ona też dostaje turn meter boosta, kiedy, kiedy buffy sobie nakładamy. No czyli to może być taki czempion, który będzie w stanie się tak wbić między, e, między czempionów przeciwnika, kiedy oni, kiedy ich buffer zacznie działać. Nie wiem jak wy, ja nie jestem jakoś szczególnie zachwycony tym czempionem. Oczywiście mimo wszystko będę się starał, żeby go zdobyć, jak najbardziej dostać na początek nowej frakcji Lego. To zawsze jest miła rzecz. Zresztą zawsze mówię, że jeżeli masz szansę zdobyć Lego, to to rób. Nawet jeżeli jest kiepski. Mamy tak przykłady takich czempionów, którzy dostali naprawdę potężnego buffa i, i z kompletnie nieużywalnych stali się jednymi z najlepszych w grze. Draco, Mashalet, Kandrofon też się do tych zalicza. Więc jeżeli będziecie mieć szansę, zdecydowanie starajcie się, zwłaszcza że jak potem po jakimś czasie pojawi się Faction Wars na tą frakcję, to warto będzie mieć już jakiegoś Lego w swoim, swoim teamie. Tak? I oczywiście przypominam, że Faction Wars nie zostanie otwarty od razu, jak tylko się ta frakcja pojawi w grze, tylko zapowiedzieli, że będzie to jakiś czas później. Dobrze, ale to nie są jedyne informacje, które się wczoraj ukazały, poza tym czempionem, który jest w fuzji. Zobaczyliśmy też takie rzeczy, na, zostały opublikowane na Discordzie i poza mową o tym, że mm, będzie, mi, będzie tutaj właśnie, patrzcie, za dwa tygodnie ma mniej więcej pokazać, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, ciągle zaznaczają, to jest tu też mowa o nowej rzeczy, która ma ułatwić nam życie. Mianowicie będzie można oznaczać sobie w specjalny sposób czempionów. Czyli jeżeli mamy jakiegoś duplikat jakiegoś czempiona, mamy dwóch zbudowanych, używamy ich do różnych rzeczy, to będzie można to sobie w pewien sposób oznaczyć.
Zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że wprowadzą też poza tym oznaczeniem możliwość sortowania po tych oznaczeniach i filtrowania, tak żeby na przykład jeżeli sobie pewnych czempionów zbudujemy do jakiejś roli, niekoniecznie duplikaty, to potem na przykład speed boosterów sobie samych zrobimy, to będzie można wyfiltrować już sobie tylko tych speed boosterów i nie będziemy musieli przeszukiwać y, całej masy czempionów. Jest tu też mowa o tym, że mają się pojawić jakieś specjalne y, turnamenty dla klanów. Już o tym jakiś czas temu w jednym z wywiadów mówiła, e, zapomniałem jak teraz ma na imię, Srilla. Srilla o tym wspominała w wywiadzie bodajże z Ashem, że coś szykują dla klanów. Także tutaj właśnie jest wspomniane o tym, że coś tutaj szykują dla e, specjalnego dla klanów. No, mam nadzieję, że, że będzie to coś, jakieś wojny klanów mogą być, bo tego tutaj w tej grze brakuje, bo póki co jedyne co możemy robić to, to po prostu wspólnie walczyć z klanbossem, a żadnej konkurencji między klanami nie ma. Ok, to przejdźmy do tego oznaczania czempionów, jak to wygląda. I jak widzimy, tutaj pojawia się taka ikonka nad tawerną, taka gwiazdka i podejrzewam, że tutaj będzie można wejść do menu oznaczania czempionów. I tu widzimy, jak to wygląda. Tak, tutaj tych pierwszych na górze widzimy, są oznaczeni numerami, a poniżej mamy oznaczenia, podejrzewam, że to już są role, tak, mamy tutaj krzyż, co pewnie oznacza healera, może revivera, albo może tutaj ta gwiazdka, y, gwiazdka, serduszko oznacza revivera, aczkolwiek na Finaxie ja bym go tak nie oznaczył. Ok, potem mamy boot, czyli speed, więc podejrzewam, że to może być właśnie, albo możemy sobie oznaczyć kogoś ze z aurą speed, albo speed boostera, coś w tym stylu. Potem mamy tarczę, to defense, więc może jakichś właśnie defensywnych czempionów sobie możemy oznaczyć. I miecz, czyli czempioni, którzy, no, nukerzy generalnie. Tak, mamy takie możliwości, będziemy mieć takie możliwości. Mi się to podoba, fajnie będzie można tutaj sobie odróżnić czempionów, których mamy zbudowanych. Zwłaszcza jeżeli mamy kopię, tak? I na przykład mamy Cold Heart zbudowaną, tak jak ja mam Cold Heart w Destroy secie pod, pod Skaraba, a drugą można mieć na przykład pod, pod dungeony, trochę mocniejszą i będzie można to sobie łatwo odróżnić, nie wchodząc już w ustawienia, tak, danego czempiona, chociaż tam też nie widzimy setów, jakie oni mają, tam widzimy, jak już wybieramy list na liście czempionów, tam widzimy ich tylko staty, więc jak nie znamy ich na pamięć, no to ciężko potem jednego czempiona odróżnić od drugiego. Zatem taka opcja, taka, takie oznaczenie tutaj będzie bardzo pomocne. Na dzisiaj to było wszystko.
W komentarzach napiszcie, czy jak Wam się podoba ten nowy czempion, nowa, e, ta fragmentofuzja i czy będziecie brać w niej udział. Ja zdecydowanie będę. Kolejny Lego zawsze, zawsze dobrze mieć, zwłaszcza że to jest nowa frakcja, więc będzie dobrze mieć, móc zacząć, e, po kilku miesiącach, jak się pokaże Faction Wars, będzie dobrze mieć już jednego takiego czempiona zbudowanego. Komentujcie, dajcie łapki w górę albo w dół, jeżeli Wam się nie podobało. I jeżeli możecie, to subskrybujcie. A jeszcze na koniec chciałem tylko wspomnieć, wczoraj HellHades pożyczył ode mnie moje konto. Zrobił film na temat nowej pary, jaką jest Countess Lix i Astrolon. Jeżeli widzieliście mój poradnik na temat Astrolona, to, to mogliście widzieć, że mam ich oboje. Także polecam, wejdźcie na jego, na jego kanał, sprawdźcie ten film. A na dzisiaj to wszystko. Mówi do Was Samael. Cześć.